Bardzo dziękuję Kasi Nadolnej i jej wspaniałemu zespołowi I T P za wkopanie nas, e, przepraszam, za nominację nas do, do tego challenge'u. E, Niniejszym prezentujemy naszą szesnastkę. O co w tym chodzi? Chodzi o pomaganie Polskiej Służbie Zdrowia w walce z pandemią koronawirusa. Wszyscy pomagajmy. Link do e, strony Się Pomaga, do zbiórki znajdziecie pod naszym materiałem. Wszystkiego dobrego. Jo.
Polsko-włoscy przyjaciele powiedzieli, że w niedzielę mają rymy być gotowe dla medyków wyjątkowe. siedemdziesiąt dwie godziny, kupa czasu na rozkminy, do challenge'u przystąpimy, się pomaga, zasilimy. Dla lekarzy, pielęgniarek, ratowników i diagnostów, bo to pierwsza linia ognia w walce z COVID jak pochodnia. Wciąż nadzieja u nas skrzy się, że choć cały czas w kryzysie ta pandemia przyszła nagle, pójdzie w pizdu i po diable. Ale teraz grupie siła, wpłać medykom chociaż zyla, więc o wpłaty tu prosimy, bohaterów uchronimy. Wirus plany pokrzyżował, my Gdynianie z marzeń morza nasze świnki rozbijamy i medyków wspomagamy. Koniec smutku i czekania, przyjdzie w końcu dobra zmiana, bez dystansu i bez masek będzie dobrze i z hałasem. Gdy już COVID pokonamy, wkrótce razem się spotkamy, wypijemy razem szota jak prawdziwy patriota.
Stójmy, jak cicho. Słyszę, jak w Warszawie Marcin Ambroziak już pisze rymy. I słyszę, kiedy Bartek Bernat w Gdyni już szykuje mikrofon. W takiej ciszy tak ucho natężam, że usłyszałbym doktora Budziaszka w Krakowie, jak klip szykuje. Koledzy, pomagajmy. Ja was wołam.